Zapraszam Was dzisiaj do piętnastego rozdziału Księgi Rodzaju, do historii, w której głównym bohaterem jest Abram. Jeszcze nie Abraham, ale Abram. To jest taki moment w życiu tego patriarchy, kiedy już bardzo wiele się wydarzyło. Kiedy zdążył już wyjść ze swojego Ur Chaldejskiego, kiedy porzucił całe swoje dotychczasowe życie, żeby pójść za Bogiem, ale nie spełniły się jeszcze różne marzenia i różne obietnice. I znajdujemy w tym piętnastym rozdziale Abrama, który spotyka Boga i rozmawiają. Pan Bóg y, trochę pociesza Abrama. Prosi go, żeby się nie bał, żeby ufał w to, że Pan Bóg jest jego obrońcą, w to, że Abram dostanie swoją nagrodę. Trzeba przyznać, że ten tekst brzmi trochę tak jak takie kościelne gadanie. W sensie będzie dobrze, trochę nie wiadomo jak konkretnie, ale generalnie to się nie bój. I widać po reakcji Abrama, że on trochę to czuje i jest mocno rozczarowany. Głównym jego problemem jest to, że nie ma syna. Mówi, że jego spadkobiercą jest jakiś Eliezer Damasceńczyk, pewnie jakiś sługa. Nie ma kogoś, kto by przejął najpiękniejsze, najważniejsze marzenia Abrama, jego pragnienia, nie wiem, jego dzieła, które robi przez całe życie. To jest jeszcze o tyle ważne, że Eliezer to jest po prostu Łazarz. Czyli myślę, że skojarzenie jest dosyć proste. To jest jakiś ubogi żebrak ledwo żyjący, a jeszcze jest napisane, że jest Damasceńczykiem. Damaszek to dla Żydów takie miejsce, które wiąże się z bardzo niedobrym momentem ich historii, bo podobno pod Damaszkiem Kain zabił Abla. Więc ten jego potomek jest taki y, żebraczo-zabójczy. Taka jest jego perspektywa. Jakby to wszystko, co ma po nim pozostać, to takie trochę nic. To taki Łazarz, który jeszcze ma skłonności do zabójstwa. W takim miejscu znajdujemy Abrama w tym piętnastym rozdziale i to będzie dla nas punkt wyjścia. Na taką postawę i na taką mowę Abrama Pan Bóg odpowiada jak zawsze tak samo. Zaprasza go do tego, żeby Abram wyszedł z namiotu, tak jak już to zrobił kilka razy w jego życiu, i żeby spojrzał w gwiazdy. A to znaczy, że spotykają się już po zmroku, że spotykają się wtedy, kiedy te gwiazdy można zobaczyć. To jest, myślę, bardzo ważny symbol. Z jednej strony ten namiot, który był zrobiony pewnie z jakichś śmierdzących skór zwierząt, które były trochę wyprawione, ale raczej trudno sobie wyobrażać, że dobrze pachniały. I Abram z takiego zaduchu siedzenia w ciemnym, śmierdzącym namiocie zostaje zaproszony, żeby wyszedł na zewnątrz, żeby spojrzał w gwiazdy, żeby zobaczył jakby zupełnie nową perspektywę.
To Pan Bóg chce zrobić, myślę, z każdym, kto siedzi w jakimś takim namiocie, kto jest w takim życiu, które może nawet lekko śmierdzi. Pierwszą rzecz, którą proponuję, to nam chce pokazać nową perspektywę. Oczywiście ją jest trudno zobaczyć, jeżeli człowiek się nie zdecyduje na to, żeby wyjść z namiotu, ale to jest pierwsze zaproszenie do nas na dzisiaj. Kiedy Abram wychodzi z tego swojego namiotu i patrzy w niebo, to zostaje zaproszony do zawarcia przymierza z Bogiem. Pan Bóg mu tłumaczy, jak to ma wyglądać. Każe mu znaleźć kilka zwierząt i poprzerąbywać je na pół. I każe mu czekać przy tych przerąbanych połówkach w nocy na to, aż Bóg przyjdzie, przejdzie między nimi i w ten sposób zawrą przymierze. To ówczesny zwyczaj. Tak zawierano przymierze i miało to oznaczać, że dwie strony obiecują sobie, że będą sobie wierne, a gdyby któraś zawiodła tę wierność, to jakby godzi się na to, żeby ją przerąbać, tak jak te zwierzęta. Godzi się na pewnego rodzaju karę. Potem następuje bardzo piękna, ale też z drugiej strony, myślę, tragiczna i szczególnie dla Abrama bardzo trudna scena. Mianowicie on czeka na Boga, który ma przyjść długo w noc. Dopiero wtedy, kiedy zapadają całkowite ciemności, kiedy Abram zapada w jakiś taki dziwny sen, gdzie po hebrajsku napisano tak, jakby to był jakiś sen śmierci wręcz. Dopiero w tym momencie, kiedy, jak mówi Księga Rodzaju, ogarnęła go ogromna trwoga, kiedy zaczął się bardzo bać, wtedy, kiedy zleciały się jakieś ptaki, pewnie sępy, które chciały to mięso zabrać, to dopiero wtedy, w tej najciemniejszej części nocy, przyszedł do niego Bóg. I napisano, że między tymi zwierzętami buchnął dym jak z pieca i przeszedł między nimi ogień, który jakby strawił tę ofiarę. I to był znak, że Pan Bóg zawarł przymierze z Abramem właśnie wtedy. Myślę, że bardzo warto się wczuć w tę sytuację i w to, jak Abraham musiał odnaleźć się w tej sytuacji. Warto sobie wyobrazić ciemną, czarną noc. Pewnie jakiś okropny odór tych zabitych zwierząt, odór krwi i jakiegoś może trochę już nawet rozkładającego się mięsa. Pewnie unosiło się tam mnóstwo much, które Abram cały czas odganiał. Potem te ptaki, które nadleciały, które chciały mu zabrać tę jego ofiarę i wreszcie ta jego trwoga. Myślę, że kulminacją wszystkiego był ten ogień, który się pojawił, gdzie, jak napisano, buchał jak z pieca. Pewnie się wtedy Abramowi przypomniało dzieciństwo, bo on został wzięty z Ur Chaldejskiego, a Ur to właśnie piec po hebrajsku. Tak wyglądało jego życie za młodu, kiedy jego ojciec zrobił mu piekło wręcz z życia. Właśnie w takim momencie, w tak strasznych warunkach, w tak wielkiej trwodze, ciemności, strachu, przerażeniu i przypomnieniu sobie najgorszych momentów z dzieciństwa, właśnie wtedy Bóg zawarł z Abramem przymierze. To jest, myślę, bardzo ciekawe, że nie stało się to w środku dnia, na jakiejś zielonej łące, kiedy dwie kochające się osoby weszły w przymierze, ale właśnie w takim przedziwnym, strasznym momencie. Czemu więc dzisiaj zapraszam Was do tego, żebyśmy w tym piętnastym rozdziale usiedli?
Ano z tego prostego powodu, że skoro dzisiaj tak na dobre zaczynamy tę rekolekcję, to chciałbym, żebyście zobaczyli i uwierzyli, że w jakimkolwiek jesteście miejscu swojego życia, nawet jeżeli to jest dokładnie to miejsce, w którym jest Abraham, to Bóg chce zawrzeć z nami wszystkimi przymierze. To nie jest tak, że musimy czekać na jakąś lepszą okazję. To nie jest tak, że musimy się do czegoś bardziej nadawać. To nie jest tak, że musimy już coś mieć, coś zrobić, jakąś drogę przejść. Nawet jeżeli twoje życie w tej chwili jest samym środkiem nocy, nawet jeżeli w tym życiu czuć jakiś potworny odór, nie wiem, twojego nieszczęścia, twojego grzechu, twojego jakiegokolwiek zła, które się dzieje w tym życiu. Nawet jeżeli wręcz śpisz przerażony, tak jakbyś nie żył. Nawet jeżeli w twojej głowie jest tylko i wyłącznie jakiś piec, przez który przeszedłeś, może nawet piekło, przez które przeszedłeś bądź przechodzisz, to to jest dla Boga najlepszy moment, żeby wejść z tobą w przymierze, żeby ci obiecać, a potem wypełnić wszystkie najcudowniejsze rzeczy, jakie dla ciebie przygotował. On przychodzi jak złodziej w nocy. I myślę, że właśnie dlatego przyszedł do Abrama w środku nocy, wtedy kiedy Abram się miał prawo najmniej spodziewać, że tam spotka Boga i tam wejdzie z nim w intymną, miłosną więź przymierza, że tam będzie początek no, całej historii wiary, całej ludzkości, właśnie w takim momencie. I jeśli jesteś w takim momencie, to bardzo możliwe, że dzisiaj, właśnie tutaj, kiedy siedzisz w tym przerąbaniu, bo może masz po prostu przerąbane, to w tym przerąbaniu Pan Bóg chce do ciebie przyjść. Dlatego zapraszam cię, żebyśmy teraz przez chwilę usiedli i żebyśmy się pomodlili, żebyś w tym swoim przerąbaniu i tej przepaści potrafił dostrzec przychodzącego do ciebie Boga. Panie Jezu, Ty przychodzisz do nas tak jak złodziej w nocy. A to znaczy, że Twoim ulubionym czasem, ulubionym miejscem przychodzenia jest ciemna noc, noc pełna przerażenia, noc lęku, noc pewnie beznadziei, noc takiego myślenia, że wtedy właśnie nie przyjdziesz. Jezu, proszę Cię teraz za tymi wszystkimi, którzy myślą, że do nich już nie przyjdziesz, którzy stracili nadzieję, którzy myślą, że się nie nadajesz. Proszę Cię za tymi wszystkimi, którzy słuchając tych rekolekcji już sobie pomyśleli, że to nie dla nich, że dalej już nie będą, że nie ma sensu, że do nich nie trafia, że to wszystko głupie, do niczego się nie nadające. Jezu, bardzo Cię proszę, abyś przyszedł pośrodku tej ciemnej nocy, abyś przyszedł do ich lęku, abyś przyszedł do tego ich snu śmierci, abyś ich dotknął ogniem, który może wydawać się nam jakimś ogniem trawiącym, ogniem piekielnym, ale to jest ogień Twojej miłości.
Proszę Cię, żebyś nas przekonał, żebyś szczególnie przekonał tych wszystkich, którzy wątpią, że Ty możesz przyjść w każdej chwili, właśnie teraz, nie czekając na nic. Że Ty się możesz włamać, tak jak złodziej w nocy, że Ty nie czekasz na świt, tylko chcesz nas teraz zbawiać. Jezu, proszę Cię, przychodź do wszystkich, którzy się Ciebie boją, którzy na Ciebie nie czekają, którzy chcą uciec. Przyjdź, dotknij ich i działaj w nich.